Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj lecimy z drugim odcinkiem Wiedźmina. Mam nadzieję, że się wam spodoba, a jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. A jeśli będziecie chcieć y, poglądać mnie na live, czyli na żywo, zapraszam was na swojego Facebooka, wszystko będzie w opisie. Dobra, zaczynamy gierkę. Szczerze nawet nie pamiętam, gdzie ja skończyłem, ale mam nadzieję, że no się z Vesemirem. Okej, czyli pamiętam gdzie. Musimy teraz tylko i wyłącznie dojść do Vesemira, a potem będziemy chyba walczyć już z Gryfem. Z tego co pamiętam. Bo we Wieśka już grałem bardzo, bardzo dawno temu i te początkowe misje nie są zbytnio takie dość... Yy...
Siedzi diabeł na dachu, pędzi orzeł.
Mamy jeszcze jakąś misję. Żebyśmy ją zrobili, co? Nie będziemy się opierać tylko, taki, tylko i wyłącznie na głównym wątku.
Witajcie.
Wiedźmin? Wy w sprawie ogłoszenia o studni?
Studni? Pierwsze słyszę. A co, macie z nią jakiś kłopot?
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych dwudziestu lat.
Dwudziestu? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Ja bym się chyba przeprowadził.
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni?
Woda, woda.
Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Okej.
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. <laughs> Bardzo.
Jak to każdy kurwa duch.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Au. No nieprzyjemne.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali mistrzu, jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Okej, czyli teoretycznie misja dla nas, no bo jest duch.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
Ale jednak powiedzmy takim głównym powodem będzie, przynajmniej dla mnie,
A co nie tak z pieniędzmi?
to, że ta jego córka kurczę się źle czuje i po to, żeby jej pomóc.
No i dogadaliśmy się.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
W Chaczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu.
Jesteśmy dobrymi wiedźminami, mamy emocje, pamiętajcie o tym.
Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
Spoko mordo, już lecimy. Włosy wszystko zrobi. Licho przy studni, znajdź ducha, który jest przy studni, dobra. Ten mi harczy pod nogi gość, kurwa. Tak się nie robi.
Ciekawy tylko jestem, czy my z takim <laughs> początkowym ekwipunkiem damy radę w ogóle cokolwiek zrobić. Chociaż z drugiej strony nie byłoby tego zadania tutaj, w tym miejscu, gdybyśmy tego nie mogli wykonać. Mamy to, to jest chyba tutaj, okej. Mamy chyba...
Oto i osławiona studnia.
Jedzenie mamy.
Dziwne. Po duchu ani śladu.
Zbieramy sobie te rzeczy niektóre.
Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń.
Jakiś duch, z og-, nie wiem, jakiś duch może ogniowy? Ślady poparzeń, to czyli coś ewidentnie rozjarało, prawda? Proszę bardzo, tu mam... O, mam jakieś, proszę bardzo, rzeczy do kraftowania. Nie pamiętam zbytnio, do czego one są, ale dowiemy się w kolejnych jakby etapach gry. Na pewno nie są tam dane y, bez przyczyny. Żółty pamiętnik.
Dziennik może się okazać pomocny.
Stało się. Volker złożył skargę na dziedzica przed sądem w Wyzimie. Wyliczył wszystkie krzywdy, jakieśmy od niego zaznali. Jak pobił Johanna, potem przez czapki przed nim nie zdjął, jak pijany pola stratował i odszkodowania wypłacić nie myślał, jak wpadł na wesele Pietera i prawa pierwszej nocy się domagał. Stało się to, o cośmy błagali w modłach Melitele. Sędzia uznał nasze żale i wszelkie należności lenne wobec dziedzica zawiesił. Możemy założyć własną osadę, żyć jak wolni ludzie. Pierwszy dzień na swoim. Hacze to skromna osada, ale dla mnie lepsza ona niźli najwymyślniejsze pałace. Volker okadził dom dymem z leszczyny, żeby złe odegnać, zakopał pod bramą kunę, żeby złodziej przez próg nie przestąpił. W sumie ciekawe takie mm, obrzędy, takie, takie powiedzmy zabobony, żeby kunę, żeby z kunem pod drzwiami złożyć wtedy, by nie było złodzieja. Spoko. Może tak zrobię. Żartuję oczywiście. A potem dał mi bransoletę, najpiękniejszą, jaką w życiu widziałam. Matka powiedziała, że to głupota tyle na świecidełka wydawać, jak na lemiesze i motyki nie mamy, że, że trzeba ją kupcowi zwrócić. Po moim trupie. Nigdy jej nie zdejmę. Zawsze będzie mi przypominać o Volkerze. O tym, jacy tego dnia byliśmy szczęśliwi. Mówią, że dziedzic się do nas wybiera. Czy paktować chce, nakłonić, żebyśmy do jego wsi wrócili. Ponoć po tym, jak obumarł go syn, uspokoił się i nerwuje się już o byle co. No to zobaczymy. W każdym razie ja się stąd ruszać nie zamierzam. I coś chyba z tym... Coś czuję, że coś z tym jej facetem chyba było. Z bransoletką właśnie, bo straszny jest położony duży nacisk w tej książce. Yy... Ale jak zwykle mogę się mylić. Yy... Wiecie co, jest początek gry, więc wydaje mi się, że powinniśmy zbierać w miarę wszystko, co tylko napotkamy. Yy...
Trawa dookoła studni jest wypalona.
To jest cały czas z tym ogniem jest.
Wszystko wskazuje na to, że to południca.
Czytaj w dół o bestiariusz. A gdzie jest bestiariusz? Nie pamiętam. Samouczek bestiariusz jest bestiariusz. Upiory. Południce wrażliwe na księżycowy pył. Olej przeciw upiorom oraz znak Yrden. Jednakże nie mamy żadnego chyba eliksiru w tym momencie. Po prostu jest za wcześnie. Nawet nie mamy chyba wiedzy, jak, jak je wykonać. Eliksiry mamy. Yy, jaskółkę i to jest bo puszczyk. Okej. Hmm. Raczej tutaj nic nie mogę zrobić, nic raczej wykonać nie potrafię. Chyba że al alchemia i zobaczymy. Kot, odwary, oleje. Upiorom nam brakuje składników. Arenario, nie mamy czegoś takiego. A szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, gdzie byśmy mogli teraz to znaleźć. Takie rzeczy raczej będziemy kupować tylko i wyłącznie u, ym, u zielarek.
Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
Wydaje mi się właśnie, że to, to, będzie ta, że to właśnie będzie ta bransoleta, bo nawet nie patrzymy, co to jest, po prostu bierzemy. Będziemy to wszystko sprzedawać, nawet jeśli nie, nie będzie nam y, przydatne. Ale wiadomo, liczą się pieniądze. Pieniądze się liczą zawsze. Y, tam coś jest, tylko jak tam przejść? Da wejść? Chyba nie. Hmm, no chyba, że nie tym znakiem, tylko znakiem art. O, dokładnie to. Pewnie, że się da. Art wszystko rozje się w pył. <laughs> O. Butelka wody. To się nam przyda, bo jak wiecie, no ta regeneracja zdrowia na początku jest dość słaba. Na szczęście mamy już ten swój taki talent super, który nam powoduje, że regenerujemy się przez dwadzieścia minut, a nie przez pięćdziesiąt sekund. piętnaście sekund nawet nie pamiętam chyba. Y, Tutaj nic nie ma z tego, co widzę, bo już tu byłem przecież. Więc idziemy dalej. Tu oczywiście zbieramy wszystko, tak jak powiedziałem na samym początku. O, o tu coś jest. No to nie mogę zbadać, nie mogę tego zbadać. Tam coś leży. Już podchodzimy. Mm, wydaje mi się, że w ogóle jest tak samo chyba jak...
Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu.
U.
Potem ciało objadły zwierzęta. Do kości.
To jest chyba tak samo...
Tam są kolejne plamy krwi. Ale nie jego.
Gdzie są kolejne plamy krwi? O!
Ślady po krwi. Ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto. Kogoś, kto jeszcze żył.
Nie mówcie, że tą laskę. Dali ją do piwnicy, ten, do, do studni, serio?
Ślady dłoni umazane we krwi. Małe palce. Palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz.
Nie.
Była ranna. Walczyła o życie.
Czyli to ona straszy jednak.
Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. O, przy studni jest kolejny ślad.
Trzeba zbadać, nie? Mm, <laughs> tu jest lina, żeby przy linie coś było.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi.
No nie, trup tej baby. Baby, kobiety.
Trup powieszony na sznurze od wiadra. To pewnie ta kobieta od dziennika.
Okropieństwo, naprawdę.
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia.
Gdzie musieli szukać ramienia?
Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem.
Nie. Już myślałem.
Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża?
No właśnie.
Trzeba zeskoczyć na dół.
Tak myślałem, że właśnie to bransoleta. Myślałem, że ją znajdziemy w domu, ale... Ale nie. Patrzymy. Tam. Będzie pod wodą? Jest, jest ręka. Coś więcej. Zawsze pamiętajcie, żeby sobie właśnie w takich grach sprawdzać, kurczę. Zawsze coś jest jeszcze pod wodą. Czy inaczej, po prostu pod wodą bardzo często są jakieś inne skarby, które po prostu ludzie często omijają. Ja już się nauczyłem, że właśnie w takich grach, zwłaszcza właśnie R P G owych, takie, ym, takie właśnie rzeczy są, kryją się pod taflą wody. Okej, znikamy stąd, tylko jak teraz wyjść? Okej, tutaj jest wyjście chyba. Tak, tędy wyjdziemy.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary, Folker.
I z książki. Tak jak myśleliśmy.
Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę.
Próbujemy. O, czekajcie chwilkę, jak teraz stąd wyjść? Chyba trzeba zanurkować. Tak jest. Płyniemy szybko. Ciekawy tylko jestem właśnie, jak nam pójdzie ta walka z tą południcą. Tak jak mówię, no sami widzieliście, że nie mamy nic innego. O kurczę, a tam co jest? Aha, dobra, myślałem, że tam jest jakieś jeszcze kolejne przejście. Ale to jest do wyjścia. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, no, że nie mamy kurczę żadnych yy, eliksirów ani, ani petard, także tylko będzie polegać tylko i wyłącznie na znaku Yrden oraz na naszych umiejętnościach walki mieczem, a moje walki umiejętności, moje umiejętności walki mieczem nie są zbytnio dobre, jeśli chodzi o granie na komputerze.
Ale próbować trzeba, prawda? Cały czas mam nawyk na, pa- na patrzenie się na lewy ekran, na którym teraz nic nie będzie, bo przecież ja tylko nagrywam, a nie streamuję.
Muszę się przygotować do tego starcia. Sporządzić olej na upiory. Wlepić jakiś eliksir.
Cały czas szukam w sensie komentarzy. Muszę do tego odzwyczaić. <laughs> No, no, dzieje się i znowu to. No, niedobrze, niedobrze. Poczekajcie, aż niedobrze. W sumie śmieszne takie po prostu przyzwyczajenie, nie?
Widać, południca nie oddala się od studni.
Eee, Okej, co teraz mamy zrobić? Palić to mamy, czy co? Znajdź ducha. Eee, spal ciało, okej. Teraz pewnie wyskoczy przed, tam przed nas.
I bransoleta. Igni.
Dość mocno płonie. Ciekawe, czy za pomocą magii, czy... Oho, coś się dzieje. O jejku. Dość taka... Foch, nieprzyjemna.
O, zadziałało.
Już mam ciary na, na rękach. Okej.
Co?
Okay.
Przeszła ci ochota?
Znak Yrden, tak? Jakieś rady.
Zdychaj.
Mocna jest.
Odeszła. Na zawsze.
Jest chyba ciutkę za głośno, wydaje mi się, muzyka, prawda? W sensie muzyka dźwięku nawet, bo... Ustawienia dźwięku, efekty damy sobie ciutkę niżej. I muzykę damy sobie ciutkę niżej po prostu. Wydaje mi się, że takie ustawienie będzie w miarę ok. Jeśli będziecie uważać, że jest coś nie tak z tym dźwiękiem, jeśli coś będziecie chcieli, jeśli będziecie chcieli, żeby coś było głośniej lub ciszej, napiszcie mi w komentarzu um, i po prostu to zmienimy. Bo zauważyłem właśnie, że strasznie głośno jest um, walka, sama walka, bo sama gra nie jest głośno, tylko właśnie kiedy się już wdajemy w tę walkę, to dość mocno to słychać. I wydaje mi się, że po prostu nie będzie mnie słychać, gdy, gdy mówię coś podczas walki.
Okej, tu jest ten gościu. Odolan się nazywa. Dawaj pieniążki i znikamy. Chociaż... Hmm.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
No, to prawda.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła.
Nie. Niech będzie miała pieniążki.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby.
Na ślub oddamy mu.
Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo, a, ale z pustymi rękoma...
Ej, poczekajcie, czy my w ogóle wzięliśmy y, lot z tej południcy? Ametyst nam dał, kurwa, chyba się bardziej to opłacało niż dwadzieścia sześć golda. Golda, <laughs> pieniędzy. Czekajcie chwilkę, bo my chyba nie wzięliśmy tej... Yy... Gdzie tu jest mapa? Powiedzcie mi, gdzie tu jest mapa? M. Tu jest mapa. Yy, mamy kolejne zadanie w ogóle tutaj. Gdzie myśmy... Gdzie była ta misja? Już tego chyba się nie dowiemy. Niestety, aczkolwiek mamy kolejną misję do, weźm-, do, do weźmięcia, do wzięcia. Nawet mamy całą tablicę do zebrania. Łuk pożyczy, nowy ład, punkt żywnościowy, tu pewnie będzie. Tak jest, to jest jakaś misja. Zaginiony brat. Więc sobie jeszcze tutaj jest jakaś jeszcze... Willy. To misję pamiętam akurat, ale możemy ją zrobić.
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
No nieprzyjemnie. Nie będę go... Nie, tak nie będziemy tacy, tacy ofensywni.
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon.
Aha.
Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i tak.
I go bioremy już jako nie za siebie, nie? Nie, nie jak za swojego.
Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
No nie fajnie.
Mogę...
Nie, tej...
Poszukamy mu tego gościa. Sobie jeszcze podwyższę delikatnie, delikatnie tą muzykę na sześćdziesiąt pięć. To będzie optymalne.
I tak. Przyjmijmy sobie zadanie. Za kuźnią ktoś był, on mówił. Nie Gimli, tylko zawsze się śmieje, wszyscy krasnoludy są, są dla mnie Gimli, tak jak y, nazywał się krasnolud z Władcy Pierścieni. Nie wiem, czy na pewno kojarzycie taką, tak, y, taki film lub książkę.
Opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
Bardziej pewnie film, bo książka nie jest tak, tak popularna jak film.
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Film odniósł bardzo, bardzo duży sukces, no w sumie książka też. Nadal jest y, książka pre, y, prekursorem, jeśli chodzi o takie, o y, wygląd czy o rodzaj drużyny w grach R P G.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
Krasnolud, człowiek, elf i czarodziej. Wszystko zaczęło właśnie się od Tolkiena, jego Władcy Pierścieni. A mało właśnie osób o tym wie. Idziemy za krokami, bo zobaczymy, gdzie ten podpalacz poszedł.
Dużo nas tu pracy czeka. Oj, dużo.
Co się to kurwa obchodzi?
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Ale czy zatrze nie przed Wiedźminem? Oh no. Darmowy locik, bierzemy wszystko oczywiście.
Er i Gloir.
Ty, ale gdzie on? A że tam poszedł niby? Bierzemy wszystko. Tu coś jest.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopcy, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty.
Mmm. Bo się nie spodziewałem.
Przeszła ci ochota?
Dość mocne są. Zauważyłem, że coraz lepiej nam, nam idzie walka. O kurczę, pochwaliłem się. <laughs> No i za chwilę padniemy. Okej, nie ma tragedii. Ale prawie, prawie i byśmy jeszcze chyba dwa strzały i by było po nas. Okej, co my tu musimy dalej kontynuować te... Właśnie za śladami.
Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Ja sobie zrobił jakieś kółko i był pijany, bo tam się zejszał i była flaszka po, po wódce.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Zaraz się przekonam, kto był. Ja myślałem, że ten. To ja w ogóle ten gościu wygląda tak samo jak, wiecie kto? Pamiętacie na samym początku, jak y, tego gościa napadł gryf w pierwszym odcinku?
Znowu się widzimy.
Dziękuję za ratunek.
To jest on!
Ludzie różnie gadają o Wiedźminach, ale ja zawsze wiedziałem, że to porządny cel.
O kurwa, to jest on, ale jaja.
Widzę, że udało ci się ocalić towary.
Teraz czekam na naprawę wozu. Czas mija, straty rosną. Potrzebuję.
Wow.
Rzucę okiem.
Zobaczymy, co ma fajnego. Ewentualnie sobie może coś sprzedamy u niego. Ale z alchemii raczej bym nie chciał nic sprzedawać.
Raczej takie coś, powiedzmy rupieć właśnie. Tylko z drugiej strony, czy my potrzebujemy, bo wszystkie te rzeczy można sprzedawać albo y, właśnie rozkładać na mm, składniki do, do kraftowania jakichś tam rzeczy, prawda? Temerska zbroja, oni tu mają, on tu ma fajne rzeczy. Temerskie, temerskie, temerskie. To jest cały zestaw jakiś legendarny, bo to ma, to jest koloru pomarańczowego. Nie spodziewałem się naprawdę, że on będzie miał takie, takie, takie rzeczy. Mm, ale na dobrą sprawę to on tu nie ma nic ciekawego. Odwar z gryfa, to sobie możemy kupić. Się nam przyda na pewno. Yy, a nie sprzedamy niestety nic. Ale mamy recepturę alchemiczną.
Uważaj na siebie.
Bardzo, bardzo fajnie. I lecimy szukać dalej. Kubanego. Gęś, przepraszam bardzo.
Gospodarzu, to pole po drugiej stronie rzeki to czyje?
Tam pod lasem?
Mamy gościa. To jest jego dom.
Bojana Sklima.
Mój ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Nikogo nie ma? Już leży, ale... To jakieś pioki przecież są. O.
Ślady pazurów utopca.
O!
To musi być on.
Halo, dzień dobry.
Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty.
O ty kurwa, o ty!
No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię?
No właśnie się mylisz.
Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale...
Problem jest taki, że ja nie jestem człowiekiem, tylko jestem Wiedźminem. Także byku, sorry.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
No kurwa, chodź. Obijmy mu ryja, czy... Nie, niech się nauczy, bo to jest to, co robi, to jest kurestwo naprawdę.
Spróbuj, chętnie się rozruszę.
Dom mu podpalił cały.
No, ile mam czekać?
Jak się kontrowało? Okej, już pamiętam. Pamiętam właśnie. No, walki we, we Wiedźminie Trójce są bardzo y, łatwe. Wystarczy się nauczyć w odpowiednim momencie kontrować ciosy. O, mamy nawet osiągnięcie.
Aj, przestań! Poddaję się, cholera! Nóż mi złamałeś!
Ale nie nogi, więc pójdziesz ze mną do kowala i dobrze radzę, już bez numerów.
Sorry, byku.
Nie no, umówmy się, no takie podpalenie domu to jest coś okropnego, prawda?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz?
No to tym bardziej, że skurwysyństwo, tym bardziej skurwysyństwo, naprawdę.
Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu.
U.
Na drzewo z nim!
Od razu śmierć? O kurde. Aż takie kary to ja nie chciałem, ale...
Surowa kara.
O.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać.
O.
Jak czegoś po...
I mamy kowala.
Witam stałego klienta. Czego ci potrzeba?
Zobaczymy sobie, co nam on może wykuć. Nie ma chyba tego zbyt dużo.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobił.
Tak myślałem. <laughs> Tylko zbroję jedną. Nawet mamy na nią rzeczy, także trudno. Ale myślę, panowie i panie, że tym akcentem sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Bo właśnie te odcinki będą trwały tak po dwadzieścia pięć minut, ewentualnie do max trzydziestu. Trwa już ponad dwadzieścia sześć chyba. Także po prostu w tym momencie zakończymy stream.
Bywaj.
I co? Jeśli stream się podobał, zapraszam Was do zalajkowania filmu, do subskrypcji oraz do wchodzenia na mojego fanpage'a, gdzie będą streamy, co prawda z innych pewnie gier, aczkolwiek będziecie sobie mogli ze mną pogadać na żywo. I tam też możecie zostawić followa, wszystko macie w opisie. Tym, tym razem się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Siemanko, trzymajcie się, elo!